Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj premiera wznowienie krzyżóweczki XL, zdrapki za 5 zł. Mam ich przygotowanych 6 na dzisiaj, także w premierowy odcineczek jest wkład 30 zł. No i tutaj nic się oczywiście nie zmieniło, oprócz szaty graficznej. Ja akurat trafiłam tą pomarańczowo-fioletową krzyżóweczkę. Wiem, że jeszcze są różowe, tamte mi się bardziej podobają, ale nie było, także wzięłam to, co było. No i jak wiadomo, szukamy tutaj sobie wyrazów, układamy te wyrazy. Jak znajdziemy przynajmniej 3 w jednej krzyżóweczce, to wygrywamy zwrocik. Stopnie wygranych jest 9 od 5 zł, tego ostatniego dziewiątego stopnia do 85 tysięcy. Zdrapeczki, krzyżóweczki już są wydrapane. Zostawiłam po dwie literki do odsłonięcia, ale na razie tutaj nic się nie wydarzyło. Gdzieś tam jakieś pojedyncze słowa są. Także zobaczymy, co to z tego dzisiaj wyjdzie. A ponieważ też nie nagrywałam premiery zdrapki Vabank, postanowiłam sobie dzisiaj zakupić 5 tych zdrapeczek. Zobaczymy, czy coś straciłam przez nienagranie tej premiery. Także zaczynamy. W sumie mamy dzisiaj 35 zł. I bierzemy najpierw może te wabanki. Zobaczymy. Tak jak w tej zdrapce za 2 zł mamy naszą liczbę. Szukamy tej naszej liczby i mamy wygraną. Tutaj widzę, chyba nie ma tego symbolu takiego dolarka, tylko mamy naszą liczbę, także zaczynamy. Nasza liczba to 14, mamy 18, 19, 11, 15, 17 i 20. Tutaj pusto. Druga zdrapeczka. Tutaj będziemy szukać 20. Mamy 15, 16, 14. No tam by się przydało. 11, 12 i 18. Też pusto.
<coughs> Przepraszam bardzo. Trzecia zdrapeczka. Znowu szukamy 14. Mamy 18, 11, 17, 19, 15 i 12. Też pusto. Kolejna. Tu szukamy 17. Mamy 20, 11, 16, 13, 18 i 12. Czwarty pustak. No i ostatni wabank. Szukamy teraz 12. Mamy 18, 17, 15, 13, 11 i 16. Także wabanki niestety puste. Pewnie gdzieś tam w jakimś miksie się jeszcze będą pojawiać. A teraz przechodzimy do krzyżóweczek. Tutaj z tego co widzę nie mamy jeszcze żadnego wyrazu ułożonego. Kolejna literka jest to literka F. W bonusie na pewno nie ma. Tu mamy wyraz Ferdynand. I to koniec. I z drugiej strony nie ma w ogóle. Także ostatnia literka jest to literka N. No i zobaczymy. Tu mamy jedno. Handel, Ferdynand, diament albo Don. I tu nam się ten Don ułożył. Ale to jest jeden wyraz. Jeszcze tak patrzę, czy ja tutaj nie ominęłam Z, Y, L. No nie. Także tu nam jeden wyraz zostaje w ogóle bez żadnej literki. No, sprawdzamy z drugiej strony N. Tu jest jedno. Tu nam się ułożył wyraz trend. No, ale to troszkę za mało. Także pierwsza krzyżóweczka raczej pusta. DS, co mogliśmy w bonusie wygrać? Stówkę. No, nie dzisiaj. Sprawdzamy drugą krzyżóweczkę. Tutaj mamy tak, w pierwszej wyraz Noe ułożony, w drugiej wyraz dno, a kolejna literka to literka I. Tutaj w bonusie na pewno nie ma. Tu mamy jedno i drugie. Tu nam się ułożył wyraz Dniepr, czyli jest to drugi wyraz.
Sprawdzamy drugą stronę. Mamy wyraz taksi, tu jest druga i tu nam się ułożył wyraz mim. Także też jest to drugi wyraz. No ciekawe, czy chociaż 5 zł dzisiaj wpadnie. Kolejna literka T. W bonusie jest, ale to nam nic nie dało. A jak tutaj? No tutaj też nie za bardzo. Z drugiej strony nasturcja, taksi, furtka, takt, wiatr. No i wygląda, że też jest pustaczek. Mam M, MG, a bonusik, no były 3 dyszki, przydałoby się. Kolejna zdrapeczka. Tutaj mamy dwa wyrazy w pierwszej krzyżówce, w drugiej mamy jeden wyraz. Kolejna literka, literka U. Bonus pusty. Tu jest jedno U i druga krzyżóweczka, dziupla, unik. No i wygląda, że to wszystko. Ostatnia literka K. Mamy K w bonusie, ale nie było D. A tutaj wyraz rak i klincz. Koniec. Druga strona. Wkra. Tu nam się ułożył wyraz takt i unik nam się ułożył, także mamy piątaka. Mamy piątaka. Kontrolne sprawdzimy. Literki B. Także pierwszy piątaczek wpadł, a bonusik był 15 zł. No ale mamy 5. Kolejna krzyżóweczka. Tu mamy dwa wyrazy w pierwszej krzyżówce, w drugiej jeden. Sprawdzamy dalej. Brakuje nam O, żeby bonus się ułożył. Mamy F. W elfie jest F. Safari.
I wszystko. A tutaj z drugiej strony nie ma w ogóle. I ostatnia literka. Mamy literkę O i mamy bonus, mocarz. No to fajnie. Tu mamy trzeci wyraz, Igor. Czyli już na pewno dyszka jest. Zobaczymy, może coś więcej. Liv, Igor, Park. Dobra. I druga strona. Terroryzm. Rodeo. Opole. I tu jeszcze jest O. No ale tu niestety tylko ten jeden wyraz. No dobra, sprawdzamy ten nasz bonus, bo tu już jest piątak i tutaj jest piątak, także mamy dyszkę literki M. Mam nadzieję, że to potwierdzają. Jeszcze tak szybko sprawdzę. B nie było, N też nie, E nie było, J, T. No, wygląda tak, że mamy tutaj dyszkę. No dobra, czyli na razie 15 zł. Połowa jest. Sprawdzamy przedostatnią zdrapeczkę. Tutaj mamy w pierwszej wyraz dno, a w drugiej set i syn. Kolejna literka, literka L. Bonusie nie ma. Tu mamy Filip, Abel, Puls i Witold. Chyba wszystko. Z drugiej strony Bela i tylko ta jedna literka. Także ostatnią sprawdzamy, jest to literka P w wyrazie Peru. Nie mieliśmy F, nie było. R też nie. Tutaj jest kolejna P. Tu mamy, zgubiłam się, dno. Teraz ułożył się puls, ale chyba to są dwa. Tak, niestety. I druga strona. Podkop, prymas, apetyt. No i to koniec. Także Pustaczek, literka D, M, a bonus był, no, tysiak, ładnie. Przydałby się ten tysiak. No i ostatnia krzyżóweczka. Brakuje nam K w bonusie. Kolejna literka to literka N. Tutaj chyba nie mamy nic. Nie, tu jest jeden wyraz, mewa ułożona. Także troszkę nam brakuje. Drapiemy. Tu się ułożyła piwnica. I noga się ułożyła. Ale czy jeszcze jeden znajdziemy wyraz? Nie wiem. Tu mamy Napoleon, Fortuna. Fortuny dzisiaj nie będzie. Wszystko. I ostatnia literka, literka Z. Ustrzyki, gazik. I tu koniec. I druga strona. Zima nam się ułożyła, ale to jest drugi wyraz. Czyli tutaj dwa wyrazy. A literki kontrolne mam M, MG, także pustaczek. W bonusie było do wygrania 15 zł. Może innym razem. I podsumowanie. 30 zł krzyżówkowe było. Mamy wygrane 15, także jest połowa. Nie jest najgorzej. Znaczy 6 zdrapek wygrały dwie, także też ilościowo nie jest najgorzej. Krzyżóweczka na pewno będzie wracać u mnie na kanale, bo to jest jedna z moich tych ulubionych zdrapeczek, także na pewno będzie. A wabanki, no pustaki niestety, podrapałam sobie, zobaczyłam. Gdzieś tam pewnie w jakimś miksiku się pojawią. Także no, dzisiaj się nie pokazały z dobrej strony. Krzyżóweczka troszkę lepiej. Połowa wkładu dzisiejszego, także nie jest najgorzej. Dzięki serdeczne za dzisiaj. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, komentowania, lajkowania filmików. Przypominam, że jeszcze do poniedziałku, do 31 sierpnia na moim kanale jest rozdanie sierpniowe za wsparcie kanału.
Także zachęcam do udziału w tym rozdaniu. Albo na społecznościach można zerknąć sobie w link, albo filmik był dodany na kanale, także możecie sobie zerknąć, zobaczyć, jakie są zasady, jakie są nagrody. Dzisiaj to już wszystko. Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia. Pozdrawiam. Cześć.